Czcigodny Ojcze Generale, czcigodni bracia kapłani, drodzy przedstawiciele poczt sztandarowych Solidarności, drodzy bracia i siostry. Tak się składa, że dzisiejsza nasza modlitwa fatimska wypada w Dzień Przemienienia Pańskiego. I wysłuchaliśmy właśnie tej Ewangelii, takiej niezwykłej Ewangelii, takiego epizodu, który się przydarzył tym trzem apostołom. Co jest dziwne, że Pan Jezus nie wszystkim apostołom chciał przekazać to przeżycie i to świadectwo osobistego doświadczenia, tego przemienienia na górze Tabor. Myślę, że to jest też myśl Pana Jezusa, że On chciał już zaprawiać apostołów od początku, żeby inni uwierzyli nie tylko w Jego słowa, żeby uwierzyli w słowa innych apostołów, w to, co się wydarzyło. To jest dla nas przesłanie, że my mamy uwierzyć, mamy przyjąć niejednokrotnie prawdy Boże zbawcze, nie dlatego, że doznaliśmy objawienia my, ale że przekazał nam ktoś, przekazali nam apostołowie, a oni się dowiedzieli od Chrystusa o wielu prawdach. Widzimy też właśnie zdumienie apostołów. Oni są zaskoczeni. Zresztą tym bardziej, że to ich zaskoczenie utwierdza głos z Boga, Ojca, który potwierdza, to jest mój Syn umiłowany. Jego słuchajcie, to jest Mesjasz, Zbawiciel. Ale dlaczego jest to tak ważne to przemienienie? Zaraz widzimy, a i w tym kontekście Ewangelii Świętego Mateusza widać, że Pan Jezus przygotowuje tych trzech apostołów, a przez nich chce przygotować wszystkich na spotkanie pod krzyżem. A to się nie mieści w planach, ani zamiarach, ani w nadziejach Piotra, Jakuba, Jana, apostołów wszystkich. Dla nich Mesjasz, Boży Syn, którego Ojciec potwierdził, to jest potentat, to jest moc, to jest wszechmoc, to jest bogactwo, które każdy Żyd będzie mógł dzielić, radować się. Nawet wyliczali, jak to będzie, gdzie który usiądzie po prawej, po lewej stronie, jakie księstwo, jakie królestwo otrzyma.
Ale to nie jest ten Bóg, ten Mesjasz, ten, który ukochał nas, oddając swego Syna, żeby odkupił nas, żeby otworzył nam bramy niebios, żeby pokonał szatana, ale przez śmierć, przez ofiarę. Bo miłość bez ofiary, bez prawdy, bez poświęcenia byłaby fałszywa, niepełna, nieszczera. To jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy zrozumieli, że to przemienienie to jest wezwanie do nas. My też musimy przemieniać nasz sposób myślenia. W tym drugim czytaniu słyszeliśmy, nowy człowiek ma się w nas narodzić. Czyli stary powinien umrzeć. Czyli stare moje myślenie, stare przyzwyczajenia. To jest ciągłe zmaganie. Świętość to nie jest urodzenie się od razu świętym. To jest praca nad sobą, to jest wysiłek, to jest współpraca z Bogiem. Ta przemiana dokonuje się dzięki Chrystusowi, ale i pierwszą pośredniczką i przykładem możliwości przemiany, że Bóg może przemienić świat, przemienić, odwrócić zło, które rodzice pierwsi Adam i Ewa sprowadzili. Dzięki człowiekowi, dzięki Maryi. To jest jej piękno, dlatego jej wartość. Ewa zawiodła, pierwsza matka zawiodła Boże oczekiwania. Jeszcze Adama pociągnęła, obydwoje zawiedli, to nie ma na to rady. Taka jest prawda, to jest dziedzictwo, mamy w sobie. Czujemy słabość, będziemy ją czuć i nie trzeba się załamywać. Jest odrodzenie przez drugą Ewę, przez Maryję. Ona stała się tą, która przemienia zło, przekleństwo, odrzucenie. Ona pomaga zrealizować wolę zbawczą, zbawienie. Nie tylko wtedy, nie tylko tam w Nazarecie. Przez całe dzieje ludzkości. I to jest zdumiewające, zobaczcie. Wiemy, że Pan Jezus zabrał ją do nieba, ale ona uprosiła sobie tę możliwość interweniowania, pomagania ludziom. To jest też ciekawe, że modlimy się nieraz do świętych, ale nawet kongregacja rzymska nie przekreśla cudów, które były dokonane za przyczyną konkretnego kandydata na ołtarze, na przykład błogosławionego Bronisława czy sługi Bożej Anny, czy sługi Bożego innego, jeśli nawet jednocześnie modliliśmy się, czyli modlę się o cud za przyczyną Matki Najświętszej i tego konkretnego człowieka, konkretnego świętego. Ona wszędzie jest, ona jest wszechpośredniczką, ona dla każdego człowieka, jak syn jej, jak Bóg, ona jest obrazem miłości Boga we wszystkich okolicznościach, we wszystkich czasach. Myślę, że to bardzo ważna rzecz, żebyśmy zobaczyli, że piękno Matki Najświętszej to nie jest tylko piękno duchowe, chociaż ta figura jest piękna, bo dzieci fatimskie mówiły, że była niezwykle piękna, ale piękno duchowe, że ona jest najbardziej podobna do Boga z wszystkich ludzi. Do niej jest po ludzku, ludzką twarz wziął od niej Jezus, Boży Syn, Zbawiciel, ale duchowo Maryja jest najbardziej podobna. Jej duchowe piękno, jej charakter, jej dobroć, jej miłość jest odblaskiem dobroci piękna Bożego. Bo ona wypełniła wolę Bożą. Powiedziała, ja jestem służebnicą, nie wynosi się. Ona nie chce być ważna. Ona nie chce być, ona nie ma egoizmu w sobie. To jest dla nas wielka, wielka zachęta do naszej przemiany, żebyśmy my umieli zrozumieć, żebyśmy nasze życie ustawili tak, jak Bóg nam wskazuje, jak Ona nam podpowiada. Dzisiejsza pierwsza sobota nawiązuje do tego ostatniego lipcowego objawienia się Matki Bożej dzieciom w Fatimie, które miało miejsce 13 lipca 1917 roku, gdzie Matka Boża zwróciła uwagę na bardzo niepopularne sprawy, na bardzo trudną sprawę, bardzo taką niepokojącą, niepopularną. Bo dzisiaj też w przekazie religii czytam niekiedy te różne artykuły, książki, no, a w ogóle moda dzisiaj by piękno, tylko zbawienie, ale nie straszyć ludzi, nie mówić o grzechu, nie mówić o odpowiedzialności za grzech, bo to niepopularne, nie mówić o piekle. A właśnie wtedy Matka Boża co powiedziała tym dzieciom? Widzieliście piekło, pokazała tym dzieciom piekło, małym dzieciom piekło pokazała, bo prawda jest najważniejsza. Nie trzeba się bać prawdy, do którego to piekła idą dusze biednych grzeszników. Trzeba je ratować. Oto prawda, że te dzieci mają szansę pomóc i my mamy szansę w ratowaniu ludzi od potępienia wiecznego.
Trzeba przypominać o tej odpowiedzialności za grzech. Dzisiaj wszyscy przeżywamy, tu ilu ludzi spotkałem dzisiaj, i księży, i sióstr zakonnych, i ludzi, to wszyscy mówią, wypadek, 12 jechali do Medjugorje, 12 osób nie żyje, a resztę 30 ileś rannych. I czy stanęli przed Bogiem nagle, czy byli gotowi stanąć? Czy ja jestem gotów stanąć? Do nieba się nie wchodzi kiedyś po śmierci. Do nieba się zaczyna wchodzić na ziemi już teraz. Czy ja natychmiast, jak mi się zdarzy grzech, obraza Boża, czy ja natychmiast żałuję, przepraszam, czy chcę się wyspowiadać? To jest bardzo ważne, żebyśmy, czy ja tych, których kocham, dzieci moje, Matka Najświętsza kochała te dzieci, zwracała im uwagę. Czy matka, ojciec dzisiaj zwraca dzieciom uwagę na zbawienie, na odpowiedzialność za grzech? Jaka to miłość matki czy ojca byłaby, dziadka, babci, która życie poświęca, oszczędza, od ust sobie odejmuje, a nie bawi, a nie boi się, nie niepokoi się niebezpieczeństwem potępienia tych, których kocha. To jest dzisiaj, że dzisiaj zanika poczucie grzechu. I nieraz jak <clears throat> widzimy, słyszymy, to lepiej nie ruszać pewnych tematów. A ona żyje bez ślubu, czy on... A nie, nie. Lepiej nie mówić. Kto jej powie? Jak nie ty, który ją kochasz, czy jego kochasz, jak nie ty, która go kochasz. O, pomódl się, omódl sprawę. Delikatnie, ale pukaj do serca, tak jak Bóg delikatnie, jak Maryja delikatnie puka i pomaga, stwarza okoliczności, żeby człowiek mógł się nawrócić i nie bał się sprawiedliwości Boga, ale żeby żałował za swoje słabości i z nich powstawał. I dalej Matka Najświętsza mówi, żeby je ratować, Bóg chce rozpowszechnić nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Po to tu jesteśmy, dlatego tu jesteśmy. Mamy szansę pomóc tym, którym może nikt nie pomaga. Jeżeli uczyni się to, co wam powiem, wielu zostanie przed piekłem uratowanych i nastanie pokój na świecie. To jest obietnica Matki Najświętszej. Ona nie kłamie, nie ma interesu, ona mówi w imieniu Boga samego. Więc warto pomyśleć, jakie wielkie szanse mam ja, ty, bracie, siostro, naprawdę mamy wielkie szanse przed Bogiem, jeśli się zjednoczymy w modlitwie z Matką Najświętszą, z Jezusem i w woli nawrócenia, w woli wynagrodzenia Bogu, w woli przymuszenia Pana Boga, żeby zatrzymał zło na świecie. Pan Jezus nas buntował. Pan Jezus, proście, otrzymacie, pukajcie, a będzie wam otworzone. Bo jeśli nie prosisz, to nie otrzymasz. Dlatego jest potrzebna ta mocna modlitwa, ale i ta troska o to, żebyśmy mu umieli nasze życie dostosować do tego, co widzimy. Dzisiaj myślę, że dzisiaj w świecie Kościół, wierzący, chrześcijanie mogą i powinni przysłużyć się światu, ludziom, czasom, ojczyźnie naszej odwagą. Dzisiaj potrzeba odwagi myślenia i świadectwa. Dzisiaj jest terror opinii, bo no, nie narażę się, bo mnie wyśmieją, bo krytykują. Pewnie, że będą krytykować. Ci, którzy mają sumienie nieczyste, z którym się nie zgadza to, co ja powiem, no to oczywiście będą krytykować i trzeba się za nich modlić. Pana Jezusa krytykowali i nas będą krytykować. Dobrze, niech nas krytykują. To, że dzisiaj mówimy i słyszymy, że no, domagają się i wypominają grzechy księżom, czy to bardzo dobrze. Oczyści się Kościół. To wcale nie jest, znaczy trzeba, żeby się oczyszczał. Nie musi, nie, źle jest, jeśli by to gazeta oczyszczała. Ty mu powiedz najpierw. Nie musisz lecieć do gazety, leć od razu do niego, zanim jeszcze on zbrodnię popełni. Ty mu od razu powiedz. I ksiądz też jest słaby, i biskup, i papież też nie może się bać uwag, które się mówi, bo w zatroskaniu o dobro, o oczyszczenie jest bardzo ważną rzeczą. Nie bójmy się prawdy, jeśli nas nawet niesłusznie niekiedy oskarżają, bo widzimy, że niekiedy mamy doświadczenie, wiemy, że niekiedy za dużo jest tego dopatrywania się zła tam, gdzie go niekiedy nie ma nawet. Ale nie szkodzi, pocierpimy i to będzie na chwałę Bożą. Nie bać się śmieszności w oczach innych, gdy stawiamy zdrowe wymagania, które sami zastosowujemy, do których się sami stosujemy. To jest właśnie dzisiaj bardzo ważne. Zwrócę tu uwagę na piękny tekst naszych świętych, którzy budowali naród przez całe lata. Ksiądz błogosławiony prymas Stefan Wyszyński. Wiemy, że jak bardzo był zatroskany o odrodzenie narodu, budząca się Solidarność, on przecież, albo Jan Paweł II, przecież to nadzieja, naród się zjednoczył, naród nasz i dzisiaj się zjednoczył, bo w pokładzie ochrzczonego narodu jest Ewangelia.
Jest tęsknota za dobrem, a nie za złem. Widzimy, żaden naród nie przyjął milionów uciekinierów, nieproszony o to. A tu w naszych terenach my wiemy, że te relacje między narodami naszymi były różne. Nikt słowa nie mówił. Przyjęto miliony. Zobaczcie, się zdziwili, że nie ma obozów. To nie z pychą. Potrzebującemu trzeba pomóc. Ale ta potrzeba odrodzenia jest także potrzebą wysiłku długofalowego, żebyśmy nie byli tylko na błysk, ale żebyśmy potrafili w perspektywie dążyć i walczyć o dobro. A więc prymas Wyszyński tuż przed śmiercią, to były ostatnie jego spotkania, luty w Gnieźnie 1981 roku, to bardzo ważny i trudny rok, jak wiemy. Prymas już słaby, ale jeszcze pojechał do Gniezna, to właściwie już później nie przemawiał. I wtedy co powiedział? Trzeba wyjść z niedoli duchowej. To są jeszcze komuniści, zryw Solidarności, zmagania się, będzie stan wojenny niebawem. Trzeba najpierw wyjść z niedoli duchowej, z klęski moralnej, jaką jest przede wszystkim nietrzeźwość, pijaństwo, kradzieże, nieuczciwość, brak sumienności w pracy, nadużycia, szczególnie natury społecznej i publicznej. Prymas wykazał, że prawdziwie groźny kryzys polega nie na tych brakach materialnych, o czym i dzisiaj słyszymy, ale prawdziwy kryzys polega na bezładzie moralnym. Bezład moralny to jest nieszczęście. To jest prawdziwa niedola i trzeba będzie długiego czasu, żeby naprawić naród, żeby z tej niedoli się wydobył. Może jeszcze łatwiej nam będzie się dźwignąć z niedoli gospodarczej, mówił, ale z tej strasznej fali rozkładu moralnego, która nas ogarnęła, wydobywać się będziemy z wielkim, wielkim trudem. To prorok mówi. Zobaczcie, czy dzisiaj my się wydobywamy z tej biedy moralnej. Jak wygląda nasz język, język polityków? Jak wygląda język elity tak zwanej kulturalnej? Ja się wstydzę za tych ludzi. I najmniejszy, najprostszy człowiek, prawdziwy Polak się wstydzi za tych ludzi. Bo to nie jest język ludzi kulturalnych. Jak wygląda troska o ojczyznę? Czy nienawiść może coś zbudować? Czy tylko słupki popularności mają decydować o tym, kto jest dobry, a kto zły? Nie, trzeba, musimy przykładać Miarę moralności do wszystkich, niezależnie od tego, czy to jest z tej partii, która mi się podoba, czy mi się nie podoba. Moralność jest siłą narodu. Wiara, która rodzi czyny. Tego dzisiaj potrzeba. Trzeba dobrze rozeznawać sytuację. Myślę też, że nie bać się prawdy. Czytam tu taką niedawno, no, spotkałem parę tygodni temu takie relacje profesora, który zbadał, profesor Nolaskowski, bardzo ciekawy człowiek, zbadał wynik, sondaż zrobił wśród licealistów naszej młodzieży. Kilkaset tych ludzi zbadał. Jaki przedmiot nauczania byś zlikwidował? Zapytał chłopców i dziewcząt z licealnej młodzieży. 78% uczniów powiedziało, żeby zlikwidowało język polski. To są Polacy, to my kochamy ojczyznę, to my uczymy miłości do ojczyzny, do patriotyzmu. W ostatnich latach się ożywiła ta odpowiedzialność. Ale zobaczcie, co przez lata całe pewne środowisko warszawskie z jaką nienawiścią walczyło z patriotyzmem, że to przekreślić, to nie ma mowy o tym. A i dzisiaj zatrzeć, nie można zatrzeć ani tego, że ja pochodzę z takiej miejscowości, z takiego narodu, że jestem chrześcijaninem, katolikiem, że jestem uczciwym człowiekiem. Trzeba swoje błędy zacierać i poprawiać się z nich grzechy. A myślę, że to... A drugi przedmiot, jaki byłby do zlikwidowania? Historię, 68%. No mamy, zobaczcie, pewnie zlikwidować najlepiej i egzaminy, wymagania, bo po co się właśnie uczyć i wysiłek podejmować. Myślę to, że to warto. Dzisiaj jest wielki, wielki atak na rodzinę, na wychowanie dzieci. To nie tylko Jan Paweł II zwraca uwagę na rodzinę. Jako pierwszy biskup w świecie założył Instytut Życia Rodzinnego właśnie w Krakowie. Potem założył to biskup Majdański w Warszawie. Potem przydała mu się ta praktyka, doświadczenie w Rzymie, bo przecież synod odbył i potem ciągle wracał do rodziny, o teologii ciała przez całe lata nauczał. Ale to nie tylko nasz papież. Słuchajcie, to jest przecież Dzisiaj widzimy, jaki kryzys przeżywa rodzina katolicka, chrześcijańska rodzina. Chrześcijanie nie cenią sobie sakramentu małżeństwa, bo dali sobie wmówić, że miłość to kontakt cielesny tylko. Nieprawda. Biologia to jest jeden z elementów. Miłość to związek duszy, ciała, psychiki. To na zawsze wierność wzajemna. A kryzysy, fale mogą być, będą, ale po słabościach trzeba się podnosić. Trzeba mieć punkt oparcia w rodzinie, a jak się dzisiaj już do 50% związków zawartych rozpada, to co my, to jaki jest obraz rodziny? To jest dramat. Widząc tę sytuację, ten człowiek, który został potem kardynałem, a był prezydentem, rektorem papieskiej Akademii do Spraw Rodziny w Rzymie, Karol Caffarra się nazywał, napisał list do siostry Łucji z Fatimy z zapytaniem, co ona sądzi o dzisiejszych czasach, bo widział, że te czasy takie są, jakie są. I ona mu odpisała: ostateczna bitwa między Bogiem i szatanem zostanie stoczona o małżeństwo i rodzinę. Ostateczna bitwa. Rozłożyć rodzinę, szatan wie, co robi. To jest inteligentna osoba. On wie, co robi. Rozłożyć zasady, podstawy, rozłożyć rodzinę, rozłożyć szkołę. Dzisiaj widzimy, jak zbrodniczą ręką ideologia sięga po wychowanie. Jaka to ideologia? Już mnie raz ciągali po sądach za to, co powiedziałem, co powtórzę jeszcze raz, ale powtórzę teraz za papieżem Franciszkiem. Niech jego wezmą do więzienia, jak chcą. Niech jego sądzą. A tak to będzie wyglądać. Franciszek papież, kiedy przyjechał do Polski w 2016 roku na Wawelu, powiedział tak: w Europie istnieje prawdziwa kolonizacja ideologiczna. Mówię jasno, powiem z imienia i nazwiska. Jest to gender. Wymieszać wszystko. Płeć się nie liczy, małżeństwo między mężczyzną a kobietą się nie liczy. Oczywiście można wszelkie małżeństwa. Już są takie, no potem nie liczy się etyka w eksperymentach genetycznych. Można krzyżować zwierzęta z człowiekiem, człowieka z nie wiadomo z kim. Można to jest w ogóle tolerować. A teraz czytam w naszym dzienniku ze 2 dni temu, że Nacisk będzie coraz większy, żeby w Polsce udostępniać aborcję, także zmusić Polskę, to przedstawiciel ONZ-u mówi, który pracuje w Unii Europejskiej, żeby zmusić Polskę do tego, żeby ukraińskim kobietom ofiarować aborcję, bo to przecież oni, to jest szatańskie. One uciekają życie bronić, a tu trzeba je wyuznanie promować. Zabójstwo dziecka poczętego. To jest bolesne, nie da się tego mówić bez przeżycia, bez bólu, ale trzeba o tym mówić. Co robić, co czynić, bo już kończyć trzeba, bo procesja jeszcze nas czeka, żebyśmy Matce Bożej te wszystkie nasze sprawy przedstawili. Nawrócić się, przemienić to się nawrócić. To się nawrócić i nie bać się nawrócenia, bo kiedy się nawrócimy do Boga całym sercem, usłyszymy, że On się zwróci do nas, bo nam odpuści. On czeka tylko na słowo przepraszam, pomóż Panie. Kościół potrzebuje dzisiaj świętych. <clears throat> Zobaczcie, nie wolno się zniechęcać. W tym miejscu, gdzie jestem, trzeba, żebyśmy zdobyli się na więcej i więcej. To jest miejsce wyjątkowe w Polsce, gdzie tu jesteśmy. Bo Bronisław Markiewicz, przemyski ksiądz, który był niespokojnego ducha, już jako kleryk w pierwszym roku, potem jako wikariusz, jako proboszcz i w tych parafiach, gdzie był, ciągle zostawiał piękny ślad swojej pracy, szukał ludzi, budził, mobilizował, zakładał stowarzyszenia. Potem ciągle było mu mało. Potem szukał zakonu, wstępował, próbował u jezuitów, próbował u salezjanów. Przyjechał tu zakładać w wielkiej biedzie, w wielkich trudnościach. Przecież czytamy sprawozdania, to przecież z głodu wtedy w Galicji umierało kilkanaście tysięcy ludzi. Z głodu, jak w Afryce, tak, taka prawda. Przecież te wielkie bunty chłopskie i różne były, no to z biedy, z nędzy. A on założył zakon, jeden i drugi. Znalazł ludzi. Tych chłopców kazali mu usunąć, bo to nie ma warunków. No ale jak sieroty biedne, jak usunąć? Zobaczcie, dzisiaj to wielkie wyzwanie, że każdy z nas, on miał 60 parę lat, jak założył zakon.
Zobaczcie, to zdawałoby się, chciałby już odpocząć. Kto z nas? Nie, nie ma odpoczynku od pracy nad sobą, od czynienia dobra. Myślę też, że właśnie ogromnie ważną rzeczą jest, przekazujmy wiarę, bracia i siostry, przekazujmy wiarę, ale uczmy modlitwy dzieci nasze. Ale jak uczysz modlitwy, jak nie mówisz pacierza z nim, z dzieckiem, z synem, z córką, z wnukiem, z wnuczką? Zanika. Ja pamiętam, to opowiadałem już kiedyś, ale ja pamiętam, jak kiedyś była sytuacja taka, że matce miałem podpisać mojej książeczkę do nabożeństwa i napisałem, że tej, która mnie pierwsza uczyła modlitwy. Już jako ksiądz, bo tak mi się zdawało, ale potem sobie uświadomiłem, gdzie mnie matka nie uczyła modlitwy. Bo kto mnie uczył? Co ja anioł mnie nauczył? Ktoś mnie nauczył? Nie, modliliśmy się. To jest droga właśnie. Przeżegnaj się przed jedzeniem, pacierz wspólny. To jest wielka, pamiętajcie, wielkie zadanie. Chrystus pomoże ci odkryć, Matka Najświętsza pomoże odkryć twoją wartość, twoją siłę, to, że jesteś potrzebny, potrzebna Bogu w dzisiejszych czasach, w miejscu tam, gdzie jesteś. Ale pamiętajmy, i to już ostatnia myśl Jana Pawła II, pamiętajmy, że życie piękne nie może się odbyć bez ofiary. Papież to mówił tak: miłości bez krzyża nie znajdziecie, a krzyża bez miłości nie uniesiecie. To wielka prawda, zobaczcie, to krótka, ale prawda. Bo krzyż, ofiara, bezinteresowność, pokonywanie egoizmu, a miłość właśnie to ta ofiara. Miłości bez krzyża nie znajdziecie, a krzyża bez miłości nie uniesiecie. Uniesiemy, bo nie niesiemy go sami. Jest Chrystus, jest Matka Najświętsza. Amen.